To uczucie, które sprawia, że wybór staje się prostszy. Większość z nas ma plan B, C, D, bezpieczne opcje na wypadek porażki. Wspinamy się po drabinie, ale przez ten cały czas zawsze jest ryzyko upadku. Im wyżej jesteś, tym bardziej boli.
No ryż z łososiem, nie?
Naturalne jest więc, że szukamy bezpieczniejszej drogi, żeby nie wypaść przez okno tylko dlatego, że ktoś nam zrobi masaż stóp.
Jest 8, wstałem o 8. Trzeba ogarnąć, trzeba ruszyć z agencją w tym tygodniu, po prostu lunchujemy ten shit i śmigam po prostu nawalać, nie? Ważny dzień, piszę midterma z ekonomii.
Rudolf Clausius wyjaśnia, że entropia to miara nieporządku w systemie. Im więcej bałaganu, tym wyższa entropia. To tak jak chaos w pokoju albo w głowie. Czym większy, tym ciężej żyć.
Troszkę więcej niż 60% wyrwałem. In US?
Jeśli zrozumiesz entropię, zrozumiesz, że nie robiąc nic ze swoim życiem, wybierasz powolne tonięcie w chaosie.
Back in California. Ah, I see, I see. And you was born in California or? Słuchajcie, stało się officially member of Aoyama Boxing Club, także niezmiernie się cieszę. Trener cały czas mnie sprawdzał, mówił mi, że muszę się podciągnąć, żeby dostać się oficjalnie do klubu i dzisiaj oficjalnie mnie zaprosił i przywitał, także niezmiernie się cieszę.
Większość z nas ma plan B, C, D, bezpieczne opcje na wypadek porażki. Jest w tym pewien paradoks. Im bardziej skupiasz się na planach awaryjnych, tym mniej energii poświęcasz planowi A. To jak próbować poderwać dziewczynę, myśląc o jej koleżance.
21 grudnia będę mieć walkę, będą organizowane zawody i moja walka slash sparring, no ale walka będzie rozpoczynała jakby tutaj lokalną galę. Czy jest stres? Jeszcze nie, ale na pewno będzie. I to jest 21, czyli mam no 21 niecałych dni. Najwyżej dostanę bęcki, trudno, nie chodzi w tym o to. To, że sam fakt, że jest walka, to na pewno będę się bardziej przygotowywał, więc pod tym względem spoko.
Ta jedna rzecz sprawia, że wybór staje się prostszy. Praca, brak kasy, wczesna edukacja, część systemu. Ta jedna osoba, która sprawia, że nam bardziej zależy. To wszystko to forma. Forma tej jednej rzeczy.
Będzie jakieś spóźnienie dzisiaj na lekcję, ale no to życie. Ładny dzień, piękna pogoda jak zwykle. Lubię bardzo te czwartki. No, ciśniemy, naprawdę ciśniemy. No, także jak widać, nie tylko ja jestem spóźniony. To jest fatalna cecha. No co poradzę. Pamiętam, że jako kelner pracowałem w Warszawie. Drugiego dnia pracy o godzinę się jakoś spóźniłem. I gościu powiedział, że jak jeszcze raz to zrobię, nawet jak się spóźnię o minutę, to nie mam przychodzić do pracy. I skończyło się na tym, że przez najbliższe półtora miesiąca, almost 2 miesiące, nie spóźniłem się ani razu, nawet o minutę.
Put a hole in them like slowly. Yeah. These niggas tired and they so.
What's your top 5?
Bro, I need to update my Spotify. Bro. I listen to the most random bullshit.
Bro, I have Young Igi, the Polish rapper, Ghana. I have Ghana. Do you know MGK? I don't know. I can play you Fauki. You're a professional, man.
Thank you.
Item is professional, like yeah, Sennheiser and like this manufacturer, I don't know.
Yeah.
Oczywiście do domu uciekł nam.
What's up, man? Bro?
My friend, bro. Baba kurwa.
Chce się żyć. Ale co, ile jej dajesz? Od 0 do 10.
To jest takie 7.
7? Nie no, ogólnie nie mój typ, ale jakby podoba mi się, wiesz, ten taki charakter sportowy w niej. 4, 3 kilometra, tempo 19 minut 20 sekund. Ostatnio podpisałem jednego klienta na logo. Mam wrażenie, że życie i osiąganie niektórych rzeczy jest proste, ale nie jest łatwe. Mam wrażenie, że to, co jest jakby fajne w życiu i to, co jest dla mnie po prostu ważne, żeby jakby mieć umiejętność. I dobra umiejętność to taka, a możesz być w tym lepszy i możesz zmieniać świat na lepszy. I to ci daje trochę taki power, bo wiadomo, że jakby pieniądze są ważne i tak dalej, nie? Ja też nie jestem z nie wiadomo jak. Niektórzy ludzie doświadczają czegoś takiego, że dochodzą do pewnego poziomu finansowego, są bardzo wysoko i odczuwają taką pustkę i dążą do tego, że mózg się i głowa się do wszystkiego przyzwyczaja. I to jest wszystko względne i nieważne, to nie tak, że jak ktoś ma więcej pieniędzy, to jest szczęśliwszy, bo jakby, okej, na początku jest boost, no i spoko, nie? Są ludzie, którzy potrzebują na przykład motywacji albo mają jakiś problem, ale z drugiej strony są ludzie, których problem jest to, że nie mają problemu. I tak po prostu sobie żyjesz jak taki planktonik.
To też nie chodzi o to, żeby stworzyć sobie problemy, ale mam wrażenie, że w tym wszystkim chodzi o to, żeby próbować nowych rzeczy i starać się być jakby najlepszą wersją siebie. I nie mam pojęcia, co to znaczy. Dążenie do tego, że będzie dobrze, jak nie będę mieć żadnych problemów, jest wykonalne i to jest coś, na co nie mamy wpływu. Napisała do mnie pewna osoba i wysłała mi w ogóle <laughs> 10 donate'ów. Dziękuję bardzo, bo to bardzo dużo pieniędzy jest i naprawdę dziękuję ci bardzo. Mocno, nie? Także under construction, ale no to jest przemocne, nie? Nawalamy, ten tydzień jest naprawdę bardzo produktywny, ale jest też przerąbanie męczący, ale wszystko po coś. Kurde, znowu jakiś wkurzony jestem, nie? Nie wiem. Standardowo duży lunchik, myślę, że jest tutaj no z 1700 kalorii spokojnie. Zapłaciłem 23 zł, także naprawdę bardzo dobra cena. Też muszę się nauczyć, żeby być trochę bardziej cierpliwy. I przykładowo teraz jest weekend, ja chcę pisać do ludzi, wkurzam się, że nie mogę pisać, bo jest weekend, że nie odpisują i jakby no spoko, ale w tym momencie nabieram jakby clarity, co chcę zrobić na następny tydzień. I love the temperature of the color. It's very warm.
It's warm, yeah, exactly.
It's like 4700 kelvins exactly.
It's not like white, like cold, like but for.
I zagrzane nawet.
Ty! No i co, wariaty?
O kurde, ślisko.
Miłoszek tutaj, ale jazda!
Ty, śliczne. I can't remember it being this.
Ja trochę jeździłem na tych łyżwach, nie? W sensie tamten, nie chcę ten, ale one są takie, że mają kolce.
Jak się zatrzymuje w ogóle?
Dawaj, dawaj, stary, szwadron, szwadron, szwadron.
Wow, what a skill!
How long have you been yo-yoing? How many years? How many years?
I don't know, 6 to 6, not that hard.
So,
It's not.
Crazy, you did it.
no, Łukasz, how is this?
You feeling it, like really?
And you were supposed to do it, now you're trying to do it for me.
<laughs> Come on, Lucas. You can
No,
It was supposed to be you.
I stop.
what, come on.
<laughs> Your turn. Okay. 3, 2, 1.
She's smart. Oh, no, no.
King year 7 again on the TikTok. Yo, that's not going on the YouTube, bro.
Yeah, it was really great for you.
I need the credits. If this is going on YouTube.
Jest 5:05. I słuchajcie, tak mnie na żyganie wzięło. Jakieś burger szefa.
Jest jeden problem. Muszę ważyć do jutra, do godziny 10, 65 kg. Aktualnie ważymy no 65,9. Jest godzina 16. Domi. Hejo, hejo. Skąd przyjechałaś?
Z Korei.
I co, też wymiana studencka, nie?
Wymiana.
No, ja dzisiaj nic nie jem. Beka, jak ja wiesz, zrobię ten trening. Dzisiaj też jeszcze pewnie sobie zrobię 3 kąpiele takie w wannie, nie? Żeby wypocić.
No.
A i tak wpierdol jutro dostanę, nie? Dobra, 3, 2, 1. Dobra.
Nice.
Dobra, śmigam na ten trening. To jest kwestia tylko czasu i ja ostatnio mam taką rozkminę, że jestem w takiej pozycji, że mało rzeczy jakby mnie trzyma. Na przykład mogę być tu, mogę być w Polsce. Będzie dobry dzień jutro. Też trochę będzie znajomych ode mnie, więc chcę dać jakby dobre show. Sorry, is it okay? 10 minutes?
Yeah, also.
Ja nie wiem, w 2 kilo schudłem ogólnie w jeden dzień, nie? Oponenta widziałem, może kurczę nieźle pokąsać, także respekt. Teraz mam 2 godziny, idę oszamać. Farmerski market. I kupiłem bananki. Nienawidzę tego smaku. Spadamy na walkę. <laughs> Nie sądziłem, że to kiedyś w życiu powiem. Mam nadzieję, że to jeszcze powiem.
How am I supposed to let you go? How am I supposed to let you walk away? How am I supposed to let you go? You're all I ever wanted in my life. All I ever wanted in my. You're all I ever wanted in my. All I ever wanted in my life.
Fight.
Istnieje dystans między myślą a działaniem. To właśnie tam rodzą się problemy. A co jeśli świadomie nałożylibyśmy na siebie presję? Co gdybyśmy sami stworzyli warunki, w których wybór staje się prostszy?
Po walce jak wrażenia? Ogólnie spoko. Pierwsza runda no to totalnie was eating, ale w drugiej rundzie trochę lepiej, jeśli chodzi o staminę. I druga runda była moja. W pierwszej rundzie widziałem takie trochę, że co to we wzroku trenerów, ale potem już było lepiej. <laughs> Ogólnie to spoko. No jest motywacja, żeby zrobić kolejną walkę jeszcze lepszą. Także się cieszę. Idziemy coś zjeść. Piękny dzień.
E, N, and O.
It's like a class.
Wait.
Teacher.
Yeah. That was an A. What are you talking about? Up. There. No? Like this? That is not my name.
Fajnie, dziękuję w ogóle znajomym wszystkim, którzy przyszli. Bardzo jestem grateful. Nie wiem, pierwszy rzadko, dawno tak nie miałem, naprawdę super dzień. I dużo się mogę jeszcze nauczyć. Bardzo nieogarnięty jestem ogólnie. Po pierwsze, za późno wszędzie przychodzę. Nie umiem wcześniej pójść, na spokojnie przygotować się i z mniejszym stresem, tylko wszystko na wariata. Była ceremonia i ludzie na mnie czekali. Nie, przychodzę z rozwiązanym butem. Ale super event. Orlando. This is where it all fucking starts. Robimy teścika.
Goi goi su!
Yeah, you wanna be in a vlog? New Zealand? Poland. New Zealand. Niesamowite jest to, ile w te 3 miesiące się wydarzyło nowych rzeczy, więc nawalamy, zajebiście.